Daleko mówię, czemu nie, miałem tam parę godzin. Tak sobie pomyślałem, zresztą ostatnio słuchałem tylko sentymentalny.
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie jest mi, jest mi niezmiernie miło przywitać Państwa na w zasadzie takiej nowej wystawie w tym roku. Jest to wystawa znamienna, bo wystawa Sławka Gębczyńskiego, który w jakiś sposób jest związany ze Świnoujściem, przebywał tutaj kilka lat i myślę, że ta, ten, ten, ten talent, który, który go wypełnił i którego efekty widzimy na ścianach, w jakiś sposób zaczął się krystalizować właśnie tutaj w tym naszym mieście nadmorskim. Wystawa jest wystawą malarską, klasycznego malarstwa opartego o tradycję, tradycję pięknej sztuki. Chyba nie będę, nie popełnię nietaktu, jeśli powiem, że duży wpływ na kształt artystyczny aktualnie Sławka miał Jarosław Modzelewski, czyli ikona polskiej sztuki malarskiej, u którego Sławek uczył się w Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie i z bagażem wiedzy przekazanej przez profesora no, radzi sobie świetnie w tym świecie malarskim. Ja myślę, że jest to bagaż, a nie obciążenie i Sławek teraz najlepiej wie, co z tym zrobić. Jego, jego płótna, no powiem szczerze, znamionują wielki talent i mam nadzieję, że w przyszłości będziemy się chwalić tym, że jego pierwsza indywidualna wystawa w zasadzie odbyła się tutaj u nas w Miejskiej Galerii Sztuki w Świnoujściu. A o takie oficjalne przywitanie naszego artysty poproszę przewodniczącą Rady Miasta Joannę Agatowską.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Trochę przez przypadek dzisiaj dostąpiłam zaszczytu um, przywitania Państwa w imieniu organizatorów dzisiejszej wystawy, niezastąpionego jak zwykle Andrzeja Pawełczyka, ale również przywitania, myślę, że brawa, brawa, prawda, bo zawsze z ogromną radością przychodzimy przecież do tego miejsca. W dniu Od pracy, jednak to magiczne, ta magiczna świątynia sztuki nas przyciąga, ale ona jest magiczna dzięki temu, że występują tutaj tak wspaniali artyści, jak chociażby dzisiaj pan Sławek. I myślę, że ogromną wartością jest to, że jest to kolejna osoba, kolejny artysta, który wywodzi się ze Świnoujścia i okazuje się, że mogliśmy się w różnych miejscach poocierać trochę o siebie, bo pan Sławek i w, i w muzeum pracował, i trochę u Darka Ryszczaka, również naszego wspaniałego przyjaciela sztuki, więc na pewno gdzieś Państwo mogliście się wcześniej spotkać, a efekt jego doświadczeń życiowych, nauki malarskiej może będziemy mogli dzisiaj podziwiać na ścianach niezastąpionej galerii czterdzieści cztery. Ja bardzo serdecznie Państwa witam, życzę miłych doznań. Przede wszystkim myślę, że najważniejszym doznaniem jest to, że po raz kolejny możemy się tutaj spotkać sami ze sobą, porozmawiać, spędzić wspólnie czas, porozmawiać z artystą, dotknąć tej sztuki, wznieść się ponad codzienność, która czasami mniej, a czasami bardziej przytłacza. I to są te wartości takie ponadczasowe, dla których warto tutaj przychodzić i my to udowadniamy, bo tutaj dzisiaj jesteśmy. Miłej wystawy Państwu życzę.
Dobry wieczór Państwu. Ja postaram Państwa nie zanudzić. Preferuję nie mówienie przez takie urządzenie, więc zapraszam do indywidualnej rozmowy, jeśli ktoś z Państwa będzie chciał. I tylko pokrótce serdecznie dziękuję przede wszystkim Andrzejowi za zaproszenie, za możliwość wystawienia się tu w tej galerii, za organizację całego eventu, za te ostatnie dwa dni spędzone w Świnoujściu, bo to Andrzej praktycznie trzymał pieczę nad gościnnością olbrzymią. Za co serdecznie dziękuję. Dziękuję, no mogę podziękować amfiteatrowi za nocleg i Darkowi Ryszczakowi jeszcze raz dziękuję za ugoszczenie mnie u siebie. Państwu serdecznie dziękuję za przybycie. No i pokrótce. Mam nadzieję, że obrazy, pomimo tego, co na nich widać, niektórych, że Państwo się nie obrażą, bo to nie o to chodzi, a że będą się podobały. Eee... I chyba tyle. Dziękuję serdecznie i zapraszam. Myślę, że wystawę można uznać za otwartą.